Siema, siema. Ten mocem to jest Sopot, czekamy. To jest najbardziej byłem już dziesięć razy. dziesięć razy tu byłem. To koło pracy jedziemy. To tylko wody już. A potem jest idzie. To dans był, a to Sopot. Teraz sześć tysięcy, to dwa ósmy, dwa drugi rok. Jakby trzy film będzie. Trzy filmy, a jeden film to gita był. Było. To patrzeć filmy cztery. No to kupić ryby, to można kupić stres. Na łódce można czekać. Proszę. Tutaj bar ten. Przyjdziemy. Tak, tak, czekam. Tatę czekam. Idź z domu. Albo znowu idziemy tutaj. Proszę, idę na pracę, patrz. Widzicie? Choć nie mogę, kurwa, noga boli. Chuj mi. Więc to już. Proszę. Kurwa, chodzić nie da się tu nie da. No proszę. O, tu jest super kurka spa. Proszę. Ma Sopot. Proszę. Idę. Okej. Kurwa, syny. Idziemy do domu. O, ach, chuj. O, co to? Moje miasto to i to moje miasto już stało. Nie patrzę. Co tam będziemy? Tylko idziemy na rybki tam idziemy. Na ryby, kurwa. O, co? Proszę. A tutaj, okej. No to mogę iść tam, mogę iść. Tak. Ja tutaj, okej? Wiem. Okej. Już. Kurwa, osiemnaście cztery. Proszę. I jak super. A, tam. A ja tak dalej byłem. Nic. O, tu kupię. Pff, może to pierd... Gdzie to, to kurwa. To. Kurwa mać. No. Czekać. Elo. Kurwa. Tak, stanę, czy jest? <laughs> Stany, Stany. To Polska. Kurwa, kosa.
I jeszcze trzydzieści jeden złotych na rybkę jebaną małą. Sama stoi sto złotych. Pijany telefon. Pirat. Ale czekamy minutę.
Ja też, ja czasami w samochodzie jestem.
Sama jest złoty. O. O, już, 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 już. Kurwa. Zimno, kurwa. Czekaj. A, to kamyki są jakieś pierdolone. Jest. Jest, no, o, idziemy już. Okej. Okay. A, co nam kupił tam, kurwa, no. Ryby jakieś te kasy. Idziemy na grudy. Był stary, ostatni skurwysyn. O! Gefara idzie. Jak? Widzę, tak głupio. Kurwa, może idziemy. Jebać te ludzi, kurwa. Tak nikt nie lubi. O, daj, pada już tam idzie już. O, idzie teraz. Idziemy, pa. To koniec teraz pierdoli się. O, już. Kurwa mać.
Jezu, <laughs> dotknęło. A ja też.
Tutaj no, bar jakiś tam długi był. Zobacz, barki. Wiecie, ci będzie. Na kosa nadzieja. Oła. Pierdol. Tak tylko szkło i już. I gola mam.
Zaraz za tym już.
Co teraz już? No, no ty. Pierdolić to. Śmierć ludzi. Kasel, kasel, mam już. Ja każdy by głos był kasel. To jest niebieski dom. Idziemy do końca prosto. Taki baberek jest. Na proszę. I skręcamy. No, te żabki. A poszedł do domu. I dzieci mają.
Tak miałeś, bo tu będziesz musiał na dwa lata co najmniej.
Ten marsz, żeby czekać. No. Może dalej. Lecimy pizji chyba. Okej. O, lepiej.
Coś dobrego.
Jak dał gazu dał?
Wiele szum.
Lasek. O, tam będzie skręcać już. Kici, kici, miau, miau. O, tam ma coś kupić, może tam. O, kupię to. Nie. Kurwa. O, zostało coś. To trzeba. Mocne, mocne, takie chamskie jest. Coś kupię teraz. Może jeden dalej ludzie. Może. Idę do domu, idziemy, później koło zrobimy ludzie. I tak chuj mam tak czasami.
Hej, bo jesteśmy chuj. Nasze nieskie domy. Ten film zrobiłem ten już dzisiaj. Nie, jest, jest, nie, nie. Tędy było. A nic. Już idziemy. Dobra. Macie, jest nieskie, nieskie domy, a polskie miasto. Kurwa. Może. Tam jest niemiecki dom. To jest polski. A ruski to pytania też. Nie, nie, po prostu nikt polski dom robi. Widzę, tak teraz są. Jeden jest już. Proszę, tutaj nie mogę Grecja, bo na stare miasto. Chyba się, a mu tam. Kurwa, mam prasę. Jeszcze mogę. Idziemy, tyle przed, bo trzy sądze mam przed kup zrobić. Jest, mam tyle co robić mogę. Jeden kurwa bogaty. Ja to chcę już sobie może mam no. Pa. Potem mam domów cztery, dwa działki. Ha! Dwa duże domy i, i bloki. Co to jest? No to tutaj, to czekaj. Kurwa.
Nie, olej to.
Może idziemy. Jakie korki, proszę, ludzie są. Nie chcę tu. Sopot, a może dans, nie, nas dalej, to Sopot teraz. Wyjdzie na gdzie idzie to. To mu dam, do, trzeba by tu kupiliśmy. To za dom, o, o jest przy tym. O, tu jest, tak, tak, i coś kupi sobie takiego bleka, kurwa, chyba poszedł. Czekasz?
Skończyła Nie, mi się wydaje, że mama się coś ubrała.
Hej, da, sa, telefon. Idziemy, że nie udało się.
Ubrała jeszcze e,
Nie, tam. Są korki są.
majtki.
Nie, nie, nie. Ale to na stanie miasto i to idzie, pas, korek, tu
A nie,
Bogaci tu są.
i pewnie się mama nie.
Nie, tak może sam kupił trzy bleki, tak pierdala, czy kot. Kurwa, mam piwko z wódką. Idziemy, pas. Pierdol to tak.
Nie, bo jak na początku pójdziemy do jedzenia, to ja będę was ciągle pośpieszała.
Idziemy, ludzie. To jest stare miasto.
Nie, bo jak będzie na początek to chodźcie.
A mu Grecja, idziemy. Sasa moja zapierdala. Pijana. Tak, jeszcze te filmy dodam. Bo film zrobiłem już. Bo to jest na stary już. No, tak, to jest, ja puszczę ten nowy film zrobiłem. W wodzie. To będzie jak pociąg będzie. A to będzie jak...
Jak, jak mostem. Koło tak jest drugi film, byłem. Tam, bo palas będzie pas, mury są takie, są pas. To stare bloki, którzy byłem tutaj, nie, tu byłem? Jak, jak co, dodam film ruszę, to będę tutaj byłem, tutaj, tutaj już byłem. Nie, taki kurwa. Ja nie mój się pierdolę. Teraz trzeba, ale taki jeden już, kurwa, widać szkoły, tej starej. Jak było piąta, ósmej klasy, tak napierdalali, kurwa, ósmej klasy. Kurwa, nie wiem, mój tak było. Te stare szkoły. A nowej... No nie, tak jest to zjebany łeb. Jak no, to chodzi mojej szkoły tej, teraz nowej, na Prakę, to pisać, to Praki jest kurwa szkoły. Tej, osiem dziewięć, ta szkoła. Ty praca to jest. Tak chodzę na trzecią, drugą klasę, to już, to ta Praga jest, to, to, w Warszawie to jest. Warszawa, Praga, teraz osiem, osiem dziewięć szkoła, teraz to chodzi pisać, to chodzi do szkoły. A już nie, to chodzi, to już taki kurwa gowa. Jaka zjebana już. No, to jakie fury są, pa. Tak jakie. No po raz furki jedzią. A mi jest, jest trzysta tysięcy są. Lepszy już. Koło trzysta tysięcy koło. Są dobre szybkie fury. Można kupić takie. Ja mam go szybko, tak jak mam. To kurwa, ta tam praca ma taką. Taką kurwa furę ma, co to może zrobić może. Zapierdala to trzysta i jest na godzinę może. Ja wiem. To jest taka, to są bloki z taką. O, pijaki jakieś patrzą. <coughs> O, to uważać na ludzi pijaków tylko... Tak już koło dziewiętnasta będzie już. Już ten ten pijany psy już. To jeszcze nocy. Z ludzi z koło bloków jeszcze tego domu. Jak nie zatuję. Tak. Nie dobre pracy filmy. Jest. Idziemy. Epicy Sopot, bardzo długi rok. Mam taki datę. Macie film jakiś? Spacer godzinę. Nie można tak mówię. Kurde, co to? Jakieś gówniackie gówno. Nie patrzę jak to było. Nie wiem, to ja. To oni jakiś chujek poszli. Jak te ludzie nie by taki. Kurwa, patrzę koło filmu. Co jest to? Ja chyba pijany już. Grubo. Nie chcę pijany.
Да ну гони.
Nas, kurwa. O, jebnie polski, patrz. Kurwa, są te znaki. A cechy to są te cechy, ceskie chuja. A ceskie znam, czeski. Angielski, jak znam polski, angielski, czeski, niemiecki, ruski.
Co te kraje? Byłem, kurwa. Kurwa. Jak woni było jebanej. Zobacz, kurwa, baczący już. Ja na szpitalu. Jebany nie jest, kurwa, kosem. Jeszcze to jest szpital. Kurwa, może policja. O, policja to wyjebać, policja, kurwa. Psy jebane. Policja cała na górę. Ze szpital i policja. To gorsze są świat świata. A, a teraz robi to okej. Co ja robię teraz? Teraz chcę płacę, jedzie już. A ten policja robi? Zabija. A, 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 a szpital też zabija. A teraz robi, co robi coś. I to bardzo gorsze są. A teraz, a teraz zajebiste jest. O jeden, ta suka pas. To jest suka, zabija ludzi. O pa. Jak to jest suki psy pierdolone. Kurwa, zabija ludzi. No i to idzie, też komuś stało się komuś. Idę, zaraz dalej zabiją. Chemią, kurwa. Idziemy, kurwa, chuje te. Tak mówią. Szpital i policja co zabija. Ta broń, a może leki pierdolą chemią jakoś i zabiją ciebie. A teraz idę na postać, stanie sobie już. I żyjesz. No tak. Ja po prostu nie małem postaru. Małem postać jak koło domu małem. Las pierdolił, gdzie zjebali las kurwa koło domu. Spali stali. Jak było. Teraz sobie nic nie stało się. I miałem postaru. Kurwa. Jak było. O, tu może zapierdalać, samochodem może jeszcze na godzinę. Ha. O, jadę chuj jakiś. A nie, nie będzie. O, ja pierdolę. Teraz, kurwa, dupy były jakie, kurwa. Wtedy nie było taki, nie było. To moje pos... Jakie moje, jak moje oczy. Jeska, oczy jeska. Trzeba była. Ten kolor zajebisty. Pięknie dupy są chodzą tutaj. Chude. Nie tego bym może. Kurwa. Na gałę ta choda, dupy chodzą. Może, <laughs> kurwa, chodzą. Tylko i może, na ludzi. O jest, chłopcze, nie mogę zrobić to. To jest kurwa gówno. Kurwa, szybkie. Chyba sobie pierdolić tego komuś. I moją T V jest taka teraz, ta będzie. I ja to będzie spokój. <laughs> Idę tylko koło domu już. Nie zapierdalać. Ale koniec filmu będzie. Trzy minuty. Chyba za trzy. Mam już. Będzie koło. Nie, jest. O, idę już koło domu, pas. Będzie film. To jest mój dom. Tutaj. O, jest moja fura, proszę. Kurwa, ha. Tak, i krócej ja jedę tak. Kurwa, jeszcze buka. Jest nic nie jebał tu? Komuś zrobić bukę. A to, fura. Czysta jest koło, koło czysta. A jest, kurwa, dziwko. Kurwa. A, może tego pierdala. O, to wygląda, nara.